Halo, halo, dzień dobry, witam Was serdecznie podczas dzisiejszego rozruchu. Mamy piątek, ja nazywam się Jacek Mądrzejewski. Jestem tu po to, żeby Cię obudzić, pobudzić, dobudzić, wybudzić i rozbudzić. Zapraszam Cię na 10 minutek. Około 10 minut ćwiczeń prostych, przyjemnych. Na początek marsz, tak jak zawsze 30 sekund. Maszerujemy, idziemy, brzuszek już napinasz, łopatki ściągnięte, plecki proste, już dumnie klatka piersiowa do przodu. Od poniedziałku do niedzieli zapraszam Cię tutaj na takie 10 minut. Najlepiej wpadaj tutaj na mój kanał o poranku, subskrybuj go, zostaw lajka, niech on Ci wyskakuje, niech taki filmik wyskakuje Ci codziennie o poranku. Hop, hop, zamiast kawy najpierw rozruch, a później kawa. Jeszcze 5, 4, 3, 2, 1 i pięknie bieg w miejscu. Power piątek, lecimy z tematem. Hop, hop, hop. Kilka ćwiczeń oczywiście wzmacniających, kilka otwierających, kilka rozciągających i tak wejdziesz w ten piątek. Chyba że odtwarzasz ten film w innym dniu, no to dzień dobry, witam Cię i bądź codziennie na bieżąco z nowym filmikiem. Hop, krążysz 5 razy w jedną i za chwileczkę 5 razy w drugą. Pięknie. Raz, 2, 3, 4 i 5. Super. Stań sobie szerzej, ręce przed siebie i 10 skrętów do boku. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Świetnie. 10 ruchów do zewnątrz rękoma. Hop, hop, hop. Wydech do zewnątrz. 6, 7, 8, 9 i mamy 10. Pięknie. Bieg w miejscu chwilkę. I teraz uwaga, skaczesz sobie do boku na prawą nogę i wracasz. Jeżeli nie możesz skakać, to zobacz, odchodzisz, schodzisz troszkę niżej i wracasz. 4 razy na stronę. Hop. Jest 2. Hop. Jest 3. Super. Hop. I jest 4. Tak jak mówię, jak nie możesz skakać, to po prostu odchodzisz w ten sposób do boku. 2, 3 i 4. Świetnie. Stań szerzej, zejdź do dołu i wyjdź na palce. 5 razy od teraz. Raz, 2, 3, 4 i uwaga, ostatni raz. Pięknie. 5 i krążenia dookoła. 3 sztuki w jedną i 3 sztuki w drugą. 2 i 3. Druga strona. Hop. Raz, 2, I 3. Świetnie. Ok, stań na jednej nodze i prawa nóżka w górze i tylko stopa góra, dół 10 razy. Mamy 10, no to druga strona z uśmiechem, z radością i z energią. Można jeszcze w tej pozycji fryzurę sobie poprawić. Świetnie. Choć koncentracja tutaj jednak jest wskazana. Dobra, 10 jeszcze wspiąć do tego na palce. 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10. Świetnie, rozruszaj nadgarstki, można pochodzić prawo, lewo, żeby nie stać w miejscu. Zimno za oknem, więc trzeba się rozgrzać porządnie. Ręka w przód, w ten sposób trzymasz. I to samo, możesz stać w miejscu, możesz chodzić. Super, jeszcze chwilka. Świetnie, druga strona. Daj znać, jaki wynik w tym tygodniu. Co to oznacza, jeżeli jesteś nowa? 7 dni w tygodniu mamy, to jest 7 rozgrywek, bo codziennie jest rozruch. Albo go wygrywasz, albo przegrywasz, więc możesz wygrać 7-0, 6-1, 5-2, 4-3. Może też się zdarzyć, że przegrasz na przykład 3-4, czyli zrobisz 3 rozruchy, a 4 w tygodniu nie zrobisz. Ok, stajesz na końcu maty i już robiliśmy to w tym tygodniu. Schodzimy do pełnego leżenia 3 razy. Hop, idziesz, kładziesz się i wstajesz. Jak nie możesz tego ćwiczenia wykonywać, to po prostu w tym czasie biegnij w miejscu. Hop, 2. I ostatni raz. Trzeci. I świetnie. Super. Przejdź na prawe kolanko, lewa noga z przodu, z tyłu możesz stopę położyć, przenieś ciężar ciała do przodu, oprzyj się dwoma rękoma tutaj od wewnątrz i 5 razy do zewnątrz otwierasz się. Hop. Wydech do zewnątrz. Hop, 2, 3, 4 i ostatni raz. I 5. Pięknie. Druga strona, czyli teraz prawa noga do przodu. Świetnie. Przenieś lekko ciężar ciała w przód. I to samo. Raz, 2, 3, 4 i ostatni raz. Pięknie. I mamy 5. Ok, uwaga, przejdź do klęku podpartego w klęku podpartym. Tylko 5 razy. Prawa ręka przód, lewa noga tył. Raz, 2, 3, 4 i mamy 5. Super. Druga strona to samo. Raz, 2, 3, 4 i mamy 5. Świetnie. Idziemy, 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 nie zatrzymujemy się. W klęku wyjście, dopięcie pośladka. Raz, dwa, napinaj tutaj mocno pośladek. 3, super. 4, 5, 6, jeszcze 4. Raz, 2, 3 i 4. Fantastycznie. Wstajemy i uwaga, bieg w miejscu, już trochę szybszy, ale jeszcze nie 100%. I do prawej strony. I do lewej. Hop, hop, hop. Dokładnie tak, ręce pracują. Możesz maszerować szybko. Też będzie ok. Jeszcze chwilkę. Ostatnia szerokość. I przejdź do skakanki. Hop, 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 hop. 5, 4, 3, 2, 1. I świetnie. I uwaga, bieg bokserski. W piąteczek wchodzimy na całego biegiem bokserskim. Pach, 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 pach. Rozwalasz to. Hop, hop, hop. 5, 4, 3, 2, 1. Świetnie. I szybki bieg w miejscu, z uśmiechem, z radością i z energią. Dawaj, dawaj, dawaj. I jeszcze, jeszcze, jeszcze. Jeszcze szybciej. Świetnie. I lekko do zewnątrz. Hop, hop, hop. 3, 2, 1 i luzik. Fantastycznie. Dziękuję serdecznie za dzisiaj. Uśmiech, radość i energia. Życzę Tobie dobrego piątku. Trzymaj się i do zobaczenia jutro o tej samej porze. Najlepiej by było. Trzymaj się. Pa. Hej.